James Allison w jednym z wywiadów przyznał, że prace nad tegorocznym samochodem rozpoczęły się w grudniu 2018 roku. Na taki luksus mogą sobie pozwolić tylko te największe zespoły. To czas, który pozwala nie tylko reagować na to, co dzieje się na torze, ale również rozwijać nowe pomysły. Jak Mercedes poradził sobie ze swoimi problemami, które jednak występowały w czasie tej kampanii 2019, o tym porozmawiamy sobie już za chwilę w kolejnym wydaniu magazynu Echa Padoku, więc tradycyjnie nie oddalajcie się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest piątek, 14 lutego, Daniel Biały, Echa Padoku. Jeżeli jesteście dzisiaj ze mną, to bardzo się cieszę, bo ten dzień sprzyja raczej innym aktywnościom i tej aktywności w Formule 1 było dzisiaj bardzo dużo. Ja ciągle powtarzam, luty ma w porywach do 29 dni, a zdarzają się takie sytuacje, kiedy w ciągu jednego dnia zobaczymy dwa, a nawet trzy samochody, jeżeli weźmiemy pod uwagę tą dzisiejszą wieczorną, bardzo późną prezentację samochodu zespołu Alfa Tauri. Długo wahałem się, czy zacząć od Mercedesa, czy jednak od Alfa Romeo, ale jednak co trzeba oddać królowi, to trzeba oddać. Na Alfę pewnie i tak poczekacie, więc Alfę odkładam sobie na jutro. Zaczynam od Mercedesa, bo ten samochód to jest wyznacznik tego, co można zrobić w Formule 1. Jeden z byłych projektantów powiedział mi, biorąc pod uwagę te plotki, które krążą wokół możliwego wycofania się Mercedesa, że Mercedes w tym roku, mając świadomość, że może nie jeździć już dłużej pod swoim szyldem, rzuci do walki absolutnie wszystko, przygotuje to, co ma najlepszego i ten samochód, który dzisiaj zobaczyliśmy, rzeczywiście wygląda jak zupełnie nowe podejście do ścigania, przynajmniej jeżeli chodzi o optymalizację pewnych elementów. Największym problemem Mercedesa w ubiegłym sezonie było chłodzenie jednostki napędowej, więc czego można było się spodziewać? No, przeprojektowania tego całego układu, nieco większego otwarcia, jeżeli chodzi o wloty chłodzące. Nic takiego jednak się nie wydarzyło. Mercedes znalazł sposób, żeby poskromić te temperatury, ale zrobił to w naprawdę fenomenalny sposób, jeżeli weźmiemy pod uwagę kształty tego nowego samochodu. Ale zaczynam tradycyjnie od przedniego skrzydła, tego co dzieje się z przodu. Bardzo klasycznie, jeżeli chodzi o rozwiązania Mercedesa, kształty, kształt nosa, kształt przedniego skrzydła. Tu niewiele się zmieniło, jeżeli porównamy tegoroczną konstrukcję z zeszłorocznym samochodem. Mercedes być może pokazał nam nieco starsze rozwiązanie. Już mówi się o tym, że w drugim tygodniu testów pojawią się nowe elementy, które będą testowane przed Australią, więc do tego, co zobaczyliśmy dzisiaj, musimy podchodzić z pewnym dystansem. Mercedes nadal prawdopodobnie będzie trzymał się tego rozwiązania pomiędzy tą swoją pierwotną filozofią, a tą włoską filozofią, czyli te Górne płaty przedniego skrzydła lekko tylko uciekają do tej bocznej krawędzi. No i ta bardzo charakterystyczna właśnie dla Mercedesa taca, te tace pojawiają się po obu stronach nosa. To jest właśnie rozwiązanie, które Mercedes wprowadził. Teraz inne zespoły, szczególnie te czołowe zespoły, kopiują. Bardzo smukły nos, to też było pewną wizytówką Mercedesa w ostatnich latach. I tutaj widzimy z nieco innego kąta właśnie ten nos i co można zauważyć, bardzo ciekawe poprowadzenie tego czubka nosa i możemy sobie wyobrazić, że część powietrza, które się pojawi tu na czubku, spłynie pod tą tacę, natomiast część tym kanałem zostanie poprowadzona pod nos samochodu i tam rozdzielona. Tutaj tych łopatek odwracających nie będzie, to co mówiłem w przypadku samochodu McLarena. No i widzimy tutaj również ściętą tą boczną płaszczyznę przedniego skrzydła. To ma pomagać w tym efekcie wypchnięcia tego powietrza, ale Mercedes nadal, przynajmniej z tych obrazków, które zobaczyliśmy, pozostaje przy tej filozofii generowania docisku również po zewnętrznej części przedniego skrzydła. Zwracam uwagę również na felgi, zupełnie nowe felgi, jeżeli chodzi o Mercedesa i podobnie jak w przypadku tych dwóch samochodów, samochodu Ferrari i samochodu Red Bulla, bardzo cienkie szprychy. Mówi się o tym, że od kiedy zakazano dmuchania przez osie, zespoły szukają rozwiązań, żeby dmuchać poprzez całą felgę. To też pomaga w odepchnięciu tego brudnego powietrza, które powstaje na styku opony i przeszkadza tak naprawdę w odseparowaniu tego dobrego przepływu właśnie od tego przepływu bardzo zaburzonego, który nie pozwala na wykorzystanie wszystkich możliwości, jeżeli chodzi o generowanie docisku. Tutaj na zdjęciach, które pojawiły się już na torze, pojawiła się jeszcze dodatkowa obręcz w środku tej felgi. Tutaj prawdopodobnie będzie gra z transferem temperatury i te felgi w zależności od wyścigu, w zależności od warunków, w jakich będziemy się ścigać, mogą się zmieniać. Jeszcze raz rzut oka na to, co dzieje się z przodu, ale to zdjęcie już z toru, z tego dzisiejszego shakedownu, który został wykonany na torze Silverstone. Lewis Hamilton powiedział, absolutnie nie było tam żadnych problemów, wszystko udało się zrealizować zgodnie z planem i samochód ma być tak samo szybki, tak samo dobry w prowadzeniu, jak ta maszyna, z którą rozstał się kilka miesięcy temu, kończąc sezon 2019 po raz kolejny jako mistrz świata. No i widzimy ten dolny płat przedniego skrzydła dość mocno zadarty, ale ten najwyższy nie ucieka tak mocno, jak chociażby w konstrukcji Alfy, którą też wkrótce postaram się Wam omówić. Kolejna rzecz, nad którą Mercedes bardzo popracował, z tego co mówią przedstawiciele zespołu, to jest zawieszenie. Zarówno przednie, jak i tylne zawieszenie uległo dość dużym modyfikacjom, choć może tego tak na pierwszy rzut oka nie widać. To mogą być milimetry, to mogą być nieznaczne zmiany, ale to wszystko może pozwalać na zupełnie inne ustawienie samochodu.
I jedna rzecz, która utkwiła mi w pamięci, bo taka sama uwaga dotycząca konieczności zmiany geometrii zawieszenia pojawiła się w przypadku samochodu McLarena. Oba te samochody poprzedni sezon rozpoczęły z tym przednim skrzydłem, które było dociążone również po tych zewnętrznych częściach. Potem te górne płaty nieco opadały. Być może właśnie ta zmiana, jeżeli chodzi o konfigurację, jeżeli chodzi o kształt przedniego skrzydła, zmusiła zespoły do tego, żeby również przyjrzeć się temu, jak pracuje zawieszenie, żeby ta konfiguracja zawieszenia umożliwiała pracę w optymalnym oknie, jeżeli chodzi o aerodynamikę samochodu. Wylot systemu S-Duct nieco inny niż widzieliśmy to w zaprezentowanych już samochodach. Tutaj mamy takie wcięcie, taką kieszeń, więc nie mamy elementu wystającego z nosa, ale raczej płaską powierzchnię i zagłębienie. I to powietrze, które będzie przepływać po powierzchni nosa, będzie wyciągać to wszystko, co niepotrzebne jest tak naprawdę pod nosem <clears throat> samochodu. Bardzo wysoko mocowane przednie zawieszenie, ten górny wahacz jest bardzo wysoko, no i ogromny odstęp, ogromny dystans od samego koła, również bardzo agresywne umieszczenie popychacza i wykorzystanie tego rozwiązania push rod on upright. Tutaj w zasadzie ten popychacz łączy się z tym elementem dystansującym górny wahacz. Dolny wahacz nieco niżej i widzimy tutaj, że ten dolny wahacz jest zespolony z drążkiem kierowniczym, ale jak zobaczycie za chwilę, rendery nie zawsze mówią prawdę, zostało to rozdzielone. No i też bardzo sprytne wykorzystanie tego elementu regulaminowego mocowania dla kamery foam, dodatkowa łopatka, która również pozwala przykleić powietrze do krawędzi <clears throat> nadwozia i poprowadzić do tylnej sekcji. Bardzo duże wloty i bardzo ciekawy wlot, jeżeli chodzi o chłodzenie hamulców. Bardzo wiele kieszeni znajduje się tutaj, no i to dolne ramię zawieszenia, dolny wahacz przebija się łącznie z drążkiem kierowniczym przez ten wlot i łączy z kołem. A tu zdjęcie, które wybrałem już z toru, zdjęcie, które pokazuje nam, jak ta geometria zawieszenia świetnie współgra z tym, co się dzieje z tyłu i to właśnie jest cała, cała zabawa. To dolne ramię, które jak widzicie tutaj jest rozdzielone z drążkiem kierowniczym, tworzy w zasadzie z górnym ramieniem takie trzy elementy, trzy obszary. To, co dzieje się pod dolnym wahaczem, to całe powietrze zostanie przekierowane właśnie na te boczne sekcje aerodynamiczne. To wszystko, co znajduje się pomiędzy ramionami i właśnie ta konfiguracja z tym popychaczem, który jest bardzo wysoko, pozwala bardzo dużą ilość powietrza wtłoczyć bezpośrednio pod boczne wloty powietrza i te boczne wloty powietrza mocno zadarte w tegorocznej konfiguracji Mercedesa. To jest ta największa zmiana, jeżeli chodzi o to, co zrobił Mercedes, największa widoczna, wizualna zmiana związana z tegorocznym samochodem, ale ciekawostka, której nie zauważycie również na tych zdjęciach czy na tych grafikach, które Mercedes udostępnił. Pod głównym bocznym wlotem powietrza znajduje się dodatkowy wlot.
Jego średnica nie jest duża, ale na co zwróciłem uwagę? Po prawej i po lewej stronie średnice tych otworów były różne. Tutaj macie otwór, który znajduje się z drugiej strony i wydaje mi się, a w zasadzie jestem przekonany, że w trakcie tego krótkiego testu, który liczy zaledwie 100 km, Mercedes chciał sprawdzić, jaka ilość powietrza, dodatkowego chłodzenia jest potrzebna, żeby utrzymać odpowiednie temperatury, więc tylko shakedown, ale inżynierowie chcą jak najszybciej sprawdzić wszystkie możliwe kwestie i ten obszar, który jest tutaj, sprawia wrażenie obszaru wymiennego, czy ten element, który znajduje się tutaj, sprawia wrażenie elementu wymiennego, można szybko go zamienić na element o nieco większej średnicy. Mercedes naprawdę bardzo sprytnie podchodzi do tych rozwiązań. Te łopatki, które pojawiły się jako jedne z pierwszych właśnie w Mercedesie, mają wspomagać działanie systemu SDAC, ale również kierować to powietrze w kierunku bocznych wlotów powietrza i nieco poniżej. Przejdźmy dalej. No tutaj widzimy właśnie te wysoko zadarte boczne wloty powietrza. Element bocznej struktury zderzeniowej znajduje się pod wlotami. No i tutaj ten dodatkowy wlot, który Mercedes zdecydował się umieścić w tym miejscu. Cała boczna sekcja wygląda bardzo podobnie do zeszłorocznego samochodu. Widzimy tutaj te bardzo charakterystyczne już bumerangi. I ta boczna sekcja w tym roku, czy w przypadku samochodu Mercedesa, jest elementem zamkniętym. Wchodzi bezpośrednio na ten boczny wlot powietrza. W większości konstrukcji, które już widzieliśmy, dzieli się to tutaj. Mamy tutaj otwartą przestrzeń. No, trzeba już dostępu do tych wszystkich analiz, żeby zrozumieć, jaki to ma wpływ na dalszy przepływ powietrza. Bardzo wiele krzywizn, bardzo mocno pozaginana podłoga i bardzo wiele tych elementów, które mają zarządzać tym przepływem, które mają go korygować w tej kluczowej dla wydajności aerodynamicznej samochodu, w tym kluczowym dla całej wydajności samochodu obszarze. System Halo obłożony dodatkowo tymi pierścieniami, które pozwalają nieco wygładzić to powietrze, poprawić przepływ właśnie wokół tego elementu, który nie wpływa pozytywnie na to, co dzieje się dalej. Lusterka to jest w zasadzie standard, coś co jeszcze niedawno było pewną innowacją, czyli podwójne mocowanie, stworzenie takiej kieszeni, którą powietrze będzie podróżowało dalej, stało się standardem. Dodatkowo lusterko, przez które można przedmuchać powietrze i skierować ten przepływ również niżej. Jeszcze jedna rzecz, której nie ma na renderach, a która pojawia się w realnym samochodzie, to już jest fragment wycięty w zasadzie z materiału wideo udostępnionego przez Mercedesa. Tutaj pojawia się taki dodatkowy element, którego nie ma na renderach. Jest on również tutaj. No jego zadaniem jest również zebranie czy przyklejenie tego powietrza do bocznego wlotu, znaczy do bocznej części wlotu i przekierowanie do tyłu.
I to jest to, co myślę jest największą zmianą w tegorocznej konstrukcji Mercedesa. Mercedes ma bardzo agresywną, bardzo przyciśniętą do chłodnic linię nadwozia i widzimy tutaj, że pojawiają się w zasadzie trzy kanały. Jeden przepływ, jeden kanał będzie kreowany tutaj. Drugi to będzie wszystko to, co pojawi się nad tym bocznym wlotem powietrza i trzeci gdzieś właśnie w okolicy systemu Halo, za głową kierowcy. Te wszystkie strumienie spotkają się ze sobą z tyłu i powędrują bezpośrednio nad dyfuzor. Górny wlot powietrza bardzo duży, czy dość obszerny, co jest zrozumiałe, biorąc pod uwagę, że te boczne wloty zmieniły swoją średnicę. Klasyczny kształt trójkąta i tak jak było to w przypadku McLarena, również tutaj ten wlot nie zamyka się do nadwozia pod kątem 90 stopni, ale mamy pewną krzywiznę i ten element służący do mocowania <clears throat> samochodu w przypadku potrzeby jego transportu poprzez podnośnik. I widzimy, że Mercedes stworzył taki kanał, którym to powietrze będzie wędrować pod poszyciem samochodu, przechodzić przez chłodnicę, zbiegać gdzieś do podłogi, a potem wychodzić znowu w górę. Chłodzenie to był największy problem Mercedesa i Mercedesowi udało się poradzić z tym zagadnieniem, nie otwierając dodatkowo tych powierzchni chłodzących. To jest bardzo ważne z punktu widzenia aerodynamiki. <clears throat> I teraz kolejne zdjęcie, które pokazuje nam, jak to rozwiązanie wpływa na to, co dzieje się z tyłu samochodu. Zobaczcie, jak duża ilość powietrza jest w stanie przemknąć przez ten obszar i powędrować właśnie nad dyfuzor. Dużo mówiłem Wam o tej konfiguracji zawieszenia i z tyłu, i z przodu. Zobaczcie, to tylne zawieszenie również tworzy bardzo dużą przestrzeń dla tego powietrza. Te ramiona są dość blisko siebie. To górne również poprzez element dystansujący wchodzi bardzo, ale to bardzo wysoko, ale jeżeli chodzi o Mercedesa, te problemy z chłodzeniem, czy próba poradzenia sobie z tymi problemami, to nie tylko rekonfiguracja tego, co dzieje się w układzie chłodzenia w jednostce napędowej, czy zmiany związane ze skrzynią biegów, ale również bardzo dużo pracy wykonanej przez inżynierów Brixworth nad poprawą chociażby tych płynów chłodzących i znalezieniu innych elementów, które pozwolą na lepszy transfer temperaturowy tam, gdzie jest to potrzebne, na lepszą ekstrakcję tej wysokiej temperatury i na lepszą <clears throat> izolację tam, gdzie ta izolacja jest wymagana. Tam włożono naprawdę bardzo dużo pracy i ta rewolucja, oprócz tego, że jest mocno widoczna na nadwoziu samochodu, jest również na pewno obecna pod poszyciem samochodu. Co jeszcze tutaj możemy zobaczyć? Podwójne podparcie tylnego skrzydła i te wastegate pipe, które wychodzą gdzieś nam z tego obszaru, one oplotą ten boczny element podtrzymujący tylne skrzydło. Jeszcze jedna rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę.
Tutaj znajduje się bardzo duże wybrzuszenie, bardzo charakterystyczne wybrzuszenie. To jest coś, o czym Wam już mówiłem kilka tygodni temu, że właśnie to poszycie samochodu Mercedesa w tylnej sekcji będzie tak ciasne i tak wąskie, że będą przebijać przez niego pewne elementy znajdujące się pod. I tu jest właśnie chłodnica ERS, która wystaje. Pytałem jednego z byłych projektantów pracujących w Formule 1, dlaczego Mercedes decyduje się na tego typu rozwiązania. No jeżeli uda się tak złożyć tą pokrywę, uda się tak ciasno to upakować i uzyskać przewagę, jeżeli chodzi o to, co dzieje się w tylnej sekcji, zwiększyć docisk samochodu, to taki dodatkowy wystający element nie stanowi dużego problemu, nie stanowi dużej przeszkody. Kolejne zdjęcie, na którym jeszcze lepiej widać ten uwypuklony element, fragment chłodnicy systemu ERS, bardzo duża płetwa rekina, to pokrycie, ta pokrywa silnika bardzo mocno schodzi nam w dół. I jeszcze tył samochodu, tylna sekcja. Tutaj również na renderach widać to wybrzuszenie, nie jest ono tak może widoczne. Mercedes chyba trochę chciał to przed nami ukryć. No i ta tylna sekcja bardzo mocno zagięta czy podgięta, ta tylna struktura zderzeniowa i bardzo wiele wcięć, jeżeli chodzi o tylne skrzydło. Tutaj jest próba wygenerowania dodatkowego docisku, wsparcia pracy dyfuzora, ale również zmniejszenia oporów, które takie elementy będą generować. T-wing również obecny na wykończeniu płetwy rekina. Mercedes bardzo dużo trudu zadał sobie, żebyśmy nie zobaczyli zbyt dużo, jeżeli chodzi o tylną sekcję tego samochodu. Tam mogą być jakieś małe lub większe tajemnice związane z tym, co Mercedes przygotował na ten sezon, ale na jednym z materiałów wideo udostępnionym na Twitterze udało mi się znaleźć takie bardzo niewyraźne zdjęcie tylnej sekcji, ale wygląda ona na bardzo uporządkowaną, na bardzo taką zgrabną i zwracam uwagę właśnie na położenie tych wastegate pipes. Tutaj mamy wylot rury wydechowej, dwa elementy podpierające nam tylne skrzydło i te wastegate pipe wychodzą gdzieś tutaj i takim zawijasem wędrują do tylnej sekcji. One również mogą pomagać w generowaniu tego małego dodatkowego docisku, jeżeli weźmiemy pod uwagę, jak mocno zadarta jest ta tylna struktura zderzeniowa. Mercedes, biorąc pod uwagę, jaką miał przewagę w poprzednim sezonie, nie musiał chyba robić zbyt wiele. Ten margines był bardzo bezpieczny. Gdyby Mercedes ruszył z zeszłorocznym samochodem, to nadal byłby w czołówce, nadal mógłby się, myślę, bić o zwycięstwa. Natomiast te prace wykonane przez inżynierów Mercedesa, to, że zdecydowali się zmienić choćby konfigurację bocznych wlotów powietrza, podnieść to wszystko, zmieniając w ogóle konstrukcję tych struktur zderzeniowych, pokazuje, że Mercedes nie bierze jeńców, Mercedes nie bierze niczego za pewne, Mercedes nadal chce dominować i ten samochód wygląda na kolejną porcję dominacji. Jedynym samochodem, który wydaje mi się równie dorzeźbiony, dopracowany, równie sięgający tych wszystkich ekstremów jest samochód Red Bulla. Ferrari po tym, co pokazał Red Bull i po tym, co pokazał Mercedes, wydaje się, że jednak nie dotknęło tego ekstremum, ale to są wszystko tylko obrazki. Taki prawdziwy obraz sytuacji zobaczymy, kiedy samochody po raz pierwszy przyjadą do Australii, bo i ostatnie lata pokazały, że wyniki zimowych testów mogą być bardzo mylące. Myślę, że Mercedes zaliczył obiecujący dzień. To, co pokazał, również wygląda bardzo dobrze. To jest ta technologia mistrzów świata i ta filozofia mistrzów świata kolejny raz dopieszczona o pewne detale, o te detale, szczególnie w bocznych sekcjach, bardzo ciasnych, bardzo podciętych. No liczę na to, że Mercedes mimo wszystko popełnił jakiś mały błąd, bo to będzie nam gwarantowało emocje w tym sezonie. Jeżeli Mercedesowi znowu udało się urwać kolejne pół sekundy, możemy zapomnieć o jakichkolwiek emocjach, jeżeli chodzi o rywalizację, o tytuł mistrzowski, a tego byśmy nie chcieli. Bardzo Wam dziękuję, że kolejny raz byliście ze mną. Alfa Romeo prawdopodobnie jutro, bo i Wam, i sobie życzę spokojnego wieczoru z tą drugą połówką. Żegnam się z Wami i do zobaczenia, bo będzie o czym mówić. Alfa Romeo przed nami. Materiały są już gotowe. Zostaje tylko to nagrać i złożyć, ale to dopiero jutro. Trzymajcie się i do zobaczenia.